Witam was bardzo serdecznie, z tej strony Oskar, witam was w kolejnym odcinku z serii Minecraft Igrzyska Śmierci. Odcinek 12. Tak wiem, dużo odcinków już było, ale nie przejmujmy się tym, im więcej tym lepiej. 15 sekund do startu, tak, odliczamy. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Schnella, schnella, schnella. Wow. Miecz, mam miecz, dwa miecze. Come on, come on. Wow, no dużo nas nie jest. Prawie w ogóle nas nie jest. Prawie w ogóle nas nie ma, sorry, co ja gadam. Żaden frajer nie biegnie. Nie biegnie. Gdzie tu jest? Tu jest gdzieś skrzynka. Bo widziałem. Wow. No bardzo dużo. Ole lag. Dobra, teraz załóżmy sobie. O, i mam łuk. We. I have a bow. Dobra, teraz zostać tylko jakoś tam dobiec. Tu. Okej. No lagi mam tu na tej arenie. Jak mnie tu wkurza. No, come on. Tu gdzieś jest skrzynka, bo pamiętam na live miałem tą mapkę. Tu chyba. Chyba, nie mówię na pewno. Ale chyba. Co? A, no wow, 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 już trzech. Tu jest, tu. Nie ma. O, tu, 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 tu. Tu, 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 tu. Aha. Tutaj musimy wejść. Ale proszę ciszej, bo nagrywam. Jest. No lolz.
O ta, ty!
A skąd wiemy?
LOL! Deathmatch.
Parą się?
Deathmatch.
Bo faceci jak czasami rozmawiają, to się słyszą.
Lepszych rzeczy tutaj nie znajdę.
I jeżeli ona dalej przy nim siedzi, a nie ma dzieci, na początku jak chodzą razem, to siedzi.
Wiele jest tak, że nie ma dzieci.
Zaraz deathmatch będzie.
Jak ma
A ja mam iść na spana, zapomniałem o zasadach. Ha.
i nie pracuje, no to różnie bywa.
No.
Szczególnie w młodości. Ale jak nie ma dzieci i siedzi, to mimo że szmaciłą i nie zdradza,
Coś widzę, że tu nikt zasad nie czyta.
Też są.
i bardzo dużo kasy jest, i jeszcze
Coś widzę, że tu nikt nie czyta zasad.
ciała,
Oni też.
O!
i ona nigdy nie
<clears throat> I tutaj będę sobie obserwować. LOL! Wygrałem Igrzyska Śmierci. <laughs> Dobra, to idziemy na następną arenę. I like this. Dwie areny w jednym odcinku, ponieważ jedna arena trwa tylko 4 minuty. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.
Potrwawi? Poszła. No już.
Come on, schneller, schneller. Schneller, no schneller. Schneller, schneller, schneller. Tu, tu, tu. Wow, Iron Sword. Żarcie, żarcie. Iron Helmet. Dobra, biegniemy, biegniemy. Gościa to zaciupimy. LOL, spectator. LOL. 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 Tu nic nie znam. What? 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 Gościu tu biegnie. Hehe. On myślał, że on mnie zabije. Lol. O tak. Spodnie zostają. I to. Okej, next. Who's next? Pajonek. Pajonek. Cześć, pająk. Pajonek. O, szkielety. Szkieleto, co robię? O, szlak. Lag.
Tu gdzieś jest jakiś frajer. Albo i nie ma frajera.
Mogę się nie
O, żerełko. No, nie stakują się. Tu. <clears throat> No lol. Zaraz będzie, że zdechnę.
Tam jak nie pierdolę, tam się gada.
<clears throat> Nie no, bez kitu. Ja tam wolę nie wchodzić.
Na końcu przynajmniej
Next. Who's next? O, ktoś tu się strzelał. Albo ktoś kampi.
mogą zrobić.
6 osób. Czyli zbyt wiele osób nie było. Jak jest teraz tylko 6, bo niedawno się zaczęła arena, to gdzieś z góra dwóch może zdechło. Nie, zdechło też 6, 5. 5 zdechło. No to za dużo osób nie było. Next. O, już myślałem. What? What?
Nie wiem,
LOL?
no
21 zbugowana, tak? Kurde, nie widzę.
to trójka.
Nie widzę, na którym ja jestem.
Ale
What the fuck? Ha, nie utknąłem. Tu bym utknął. Okej. Next, next.
głębi jeszcze bomba od tego, nie wiem, może bomba, czy nie wiem, jaki, ale gdzieś tam
O matko. Zbugowana jest ta. Nie, czyli moja arena nie jest zbugowana i gościu jest tam gdzieś.
O. <clears throat> Tu gdzieś?
Minimum. Nie do końca. Ja też nie jestem, mimo że
Któraś tu jest wolna?
to znaczy nie, no częściowo jest.
Nie ma. Nie, tu nie ma. O, tu. Tu nie ma nic. Wow. Wow. Ale piramida. 50 jest. Oprócz mnie 4. <clears throat> Może pójdę sobie tam na samą górę. Niech biją już te pioruny. O, haha. Warto było. Dużo zbroi mam. Nie mam lepszej. I w to. 6 strzał. Muszę, dobra, to ja sobie tutaj dam strzały, żeby widzieć, ile mam. Wejdę sobie do środka piramidy. Zobaczymy, co się da zrobić. Wejdę sobie, tak? W razie czego, no bo wiadomo. Aha, aha, skrzynia. Okej. Okej. A nie, żarcie tu mam. To może zamiast tego, bo się jeszcze zatruję tym. O. Będę miał w zapasie. O, zabijajcie szybciej. No wyobraź sobie, na niektórych arenach gościu nie da się. Tu jest. No tam! Ja pierdzielę. Spadł z wysokości. Czyli to może się rozwalił. Spadł z wysokości, to może się posypał, a ja to posypane wezmę dla siebie tak. <clears throat> Tylko ja tu nigdzie nie widzę żadnej wysokości, więc nie wiem, skąd on by mógł z tej strony spaść, bo tu pioruny gdzieś słyszałem.
Ha? Zaraz tam zajrzymy. Tu nic nie ma. Może stamtąd spadł. Szpadł. Jeszcze jedna osoba i będą wreszcie O, slajmy. Pioruny biły. Dobra. O, nie, nie, nie. What? Ale bym wpadł. To już by było koniec mojego SG. Tu może gdzieś gość spadł. O. Mam dwa łuki, haha. Heheszki. No. <clears throat> Nie, tędy. Czy tam jest? Nie, tu nie ma gościa. <clears throat> Nie ma gościa żadnego. Tu może był i właśnie stąd spadł. Nie, tu byłem już. Tak, tu już byłem.
O, ten stoi. I pozwala jemu.
Ale może stąd spadł.
Ten się zaraz sam dostrze.
No gdzie są jakieś frajerzy? Jacyś frajerzy.
No, pojebani są ci ludzie, się łącznie z tymi bobami.
Nie mogę życia tracić. Będę trzymał się blisko spawnu, w razie czegoś jak się skrzynki odnowią, to będę miał dużo do wyboru.
Jest.
Może diaksowy miecz skądś wyłapię. I zrobię tak. Już się zbliża noc, więc idę. A pająk będzie mnie łapał. Nie, pająk się zbugowany. O, tam jest gość. Za mną, zabije mnie, zabije mnie.
Tak, tak.
No co za... Co za...
Najpierw młodszy
Nie. Wykryłem Nodusa.
Twoja wina, bo cię kurwa pchałem na rodzinkę z powrotem.
Gościu tam był stojąc przede.
Gościu zabił mnie waląc w powietrzu. Dobra, nieważne. Dzięki za oglądanie. Mam nadzieję, że się podobało, chociaż odcinek był nudny, ale w końcu kiedyś musi być ten nudny odcinek. <laughs> Już dwa takie odcinki były. To komentujcie, subskrybujcie mój kanał na YouTube. Ja jestem oski544. Teraz się z wami żegnam, więc do zobaczenia w następnym filmie, jaki ukaże się na moim kanale. To teraz zrobimy tylko taki trik. No wypierdzielaj stąd. O. Zrobimy teraz tylko taki trik.
Tych, co przyjeżdżali dwa razy w tygodniu,
Kurde. Zrobimy taki trik.
to zaczynał obsługa, przepraszam.
O.
Ja wiem, jak
Dobra. To na razie, cześć i czołem. <laughs> Spoko, to cześć. Pa, pa. <clears throat>